Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania poniedziałkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. W niedzielę na ulicę Ostrowca wyszło 300 wolontariuszy z wielkoorkiestrowymi puszkami i tym razem ostrowczanie nie zawiedli. Dzięki ich hojności będzie można zakupić nowoczesny sprzęt medyczny przeznaczony na rzecz dziecięcej medycyny zabiegowej. Po raz pierwszy sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy mieścił się w Ostrowieckim Browarze Kultury.
Żeby pomóc chorym dzieciom.
Skoro nawet pięcioletnie maluchy wiedzą, po co gra Wielka Orkiestra, to trudno nie oczekiwać rekordowych wyników tegorocznej zbiórki.
Na godzinę 18 jest to piękna kwota. Do tej pory nie mieliśmy takich zbiórki. Jest to 81 521 zł 43 grosze. W tym Allegro jest 6330, więc ponad 75 tysięcy to są pieniądze, czyste pieniądze zebrane w naszym mieście.
A licznik z kwotami, jakie wpływały zarówno po zliczaniu puszek, jak i z aukcji, rósł w błyskawicznym tempie z godziny na godzinę.
Ponad 90 tysięcy ze 170 puszek. 300 wolontariuszy wyruszyło na ulicę miasta, którzy od samego rana zbierali datki do puszek kwestarskich w ramach 28. finału dla dziecięcej diagnostyki. I było bezpiecznie. Muszę przyznać, że dzisiejszy finał przebiegł bardzo bezpiecznie, spokojnie, radośnie. Pogoda nam dopisała.
Orkiestrowe skarbonki zapełniały się więc specjalnie zbieranymi oszczędnościami.
Od początku w ogóle WOŚP-u cały czas bierzemy udział w tej akcji, ale jeżeli chodzi o zbieranie grosików, to bodajże na kilogramy szósty, siódmy rok z rzędu. No i jak co roku udaje nam się na razie pobić te rekordy, jeżeli chodzi o kilogramy, bo jeżeli chodzi o wartość i tego, to no nie wiemy do końca, ile tego jest.
Te grosiki to z twojej skarbonki?
Tak.
A długo zbierałaś?
Długo.
Nie szkoda ci pieniążków?
Nie.
Jak i robiącymi wrażenie kwotami. Co ważne, reakcje na pracę wolontariuszy były bardzo pozytywne.
Coś około 1000 myślimy.
Mówili ludzie, że proszę bardzo i w ogóle. I mówiliśmy, że dziękuję, tak, z uśmiechem na twarzy właśnie.
I trudno się dziwić takim zachowaniom, skoro wszystkim, którzy kwestowali, przyświecał przecież jeden bardzo uniwersalny cel – niesienie pomocy.
Pomóc, coś dobrego zrobić. I dlatego się zapisałam na WOŚP.
Uważam, że warto pomagać, zawsze warto pomagać. Jeśli można coś zrobić bezinteresownie dla drugiego człowieka, myślę, że to jest No dobry pomysł.
Ja po raz pierwszy. Ja się włączyłam, ponieważ mnie to cieszy, że można pomagać dzieciom takim, no, które są chore i będę pomagać jeszcze dalej.
Pomoc niesienia innym daje nam szczęście, radość.
Po prostu pomagać.
Bo przecież wszyscy zaangażowani w ten styczniowy zawrót głowy zdają sobie sprawę, jak spożytkowany będzie ich wysiłek.
Widzimy rezultaty tej naszej pomocy.
Wiemy dobrze, ile zrobił ten wielki człowiek dla Polski, więc warto wspierać.
Zaangażowanie wolontariuszy przekładało się na hojność ostrowczan. Wartość niektórych skarbonek była imponująca.
Muszę pochwalić, że wolontariusze przynoszą naprawdę fajne puszki. Jak co roku Kuba Szwagierczak, rekordzista niesamowity, 2113. Nelly Chomańska też ponad 2000. Antek Szymkiewicz 1983 zł. Zofia Miller 1490. Naprawdę są to tak piękne kwoty. No i muszę dodać jeszcze, że Ostrowiec 7028 zł w tym roku.
Swoją cegiełkę dołożyli także miłośnicy biegów dla zdrowia, które są imprezą towarzyszącą Wielkiej Orkiestrze.
Spotykamy się już po raz trzeci. Jest to nasz pierwszy sztandarowy bieg, który zorganizowaliśmy. No i jest co roku lepiej. Frekwencję pokonaliśmy już, frekwencję. Na pewno pokonamy również to, co mamy w puszkach. Także bardzo, bardzo rekordowa nasza orkiestra.
Bo wpisowe, jakie wpłacają zawodnicy, także jest przeznaczane na dokładnie określony cel.
Biegi mają swój cel orkiestrowy. Jest to Policz się z cukrzycą i zbieramy na zakup pomp insulinowych dla kobiet w ciąży.
A przecież Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to nie tylko zbiórki pieniędzy. To także wielka impreza muzyczna oprawiona wieloma innymi atrakcjami. W tym roku wszystko odbywało się w urokliwym ostrowieckim browarze.
Piękna sceneria Browaru Kultury, Ostrowieckiego Browaru Kultury, która przyciąga ludzi. Widać, że browar, dziedziniec jego żyje w tym momencie. Mnóstwo atrakcji przygotowane na zewnątrz, zarówno jak w środku, w naszym sztabie za moimi plecami. Tam mieliśmy pielęgniarki studentów pielęgniarstwa z WSBiP, gdzie można było zmierzyć cukier, gdzie można było zmierzyć ciśnienie, porozmawiać na temat studiów. Mieliśmy też, mamy w zasadzie dietetyka i trenera osobistego, z którym można porozmawiać na temat diety. Mamy też ściankę fotograficzną, można sobie zrobić słodką rodzinną fotografię orkiestrową. Mamy też fryzjera, który maluje głowy, by było kolorowo dzisiejszego dnia.
I wbrew kalendarzowi, ale zgodnie z tradycją styczniowej orkiestry, oczywiście także na scenie pod gołym niebem.
Wystąpili seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku, wystąpiły wokalistki studia wokalnego Pandora, wystąpili ostrowieccy raperzy, którzy zaśpiewali swój nowy kawałek, nowy Utwór poświęcony sytuacji w Australii, więc jest to premiera, zupełna premiera na całą Polskę dzisiaj na naszej scenie. W tej chwili już montuje się zespół Raskal z Ostrowca, którego wokalista nomen omen pochodzi z Ostrowca Świętokrzyskiego, zespół metalowy, grający taką łagodniejszą formę metalu. No i oczywiście Dominik Fox-Feldman, a potem gwiazda finału, czyli zespół Mafia. Oczywiście tradycyjnie tuż po 20, tuż po 20, dlatego że o 20 punktualnie w tym roku światełko pierwsze rozbłyśnie w Gdańsku, a my troszeczkę po nim odpalamy w całej Polsce światełko do nieba, do dobrych aniołów. No i potem bawimy się dalej. Oczywiście jeszcze będzie grał zespół Mafia, a końcówka wieczoru to zmiana klimatu, czyli karaoke w kawiarni.
Grająca również w Ostrowcu od 28 lat, Wielka Orkiestra ma także swoich niewidzialnych, ale bardzo znaczących zwolenników i pomocników.
Nie sposób w tej chwili wymienić wszystkich. Ja tylko dziękuję współorganizatorom w tym momencie. Chciałbym powiedzieć, że co roku nas wspiera Miejskie Centrum Kultury, Powiat Ostrowiecki, Urząd Miasta z panem prezydentem również nas wspiera, Infonet, wszystkie media ostrowieckie, które transmitują, wspierają, które relacjonują to wydarzenie. Oczywiście ZHP, wszystkich harcerzy, wszystkich wolontariuszy, tych, których nie widać tutaj na sali, bo pracują z tyłu, gdzieś tam na zapleczu, przygotowując posiłki, podgrzewając zupę. Więc tym wszystkim osobom dziękujemy. Dziękujemy darczyńcom, dziękujemy wszystkim sponsorom, wszystkim firmom, które nas wspierają. Naprawdę z całego serducha Państwu dziękuję. Będziemy do Państwa z każdego z osobna docierać z podziękowaniami.
Zebrane podczas tegorocznego finału pieniądze zostaną przeznaczone na zakup sprzętu dla dziecięcej medycyny zabiegowej.
Uczniowie Liceum Ogólnokształcącego nr 3 imienia Władysława Broniewskiego spotkali się z przedstawicielem ambasady francuskiej i zostali zapoznani z ofertą edukacyjną szkół wyższych we Francji.
Campus France to państwowa agencja działająca przy Ambasadzie Francji i Instytucie Francuskim w Polsce na rzecz promowania wśród uczniów nauki języka francuskiego i francuskiego szkolnictwa wyższego. Od ubiegłego roku szkolnego Liceum Broniewskiego należy do sieci korespondentów Campus France, a w szkole działa Centrum Informacji Agencji.
Od wielu już lat mam taką współpracę niepisaną z ambasadą Francji w Polsce i dzisiaj gościmy panią Elizę Łuczyńską, która jest koordynatorem agencji Campus of France. To jest agencja, która współpracuje z ambasadą francuską. I od kilku już lat, tak jak powiedziałem, pani Eliza tutaj gości w murach naszej szkoły i zachęca młodzież naszej szkoły do studiowania we Francji. Mówi o programach edukacyjnych, mówi o możliwości zdobycia certyfikatów. Jest ta współpraca, tak jak powiedziałem, od paru lat i ona jest bardzo, można powiedzieć, ważna dla naszej szkoły, ponieważ Tak jak dzisiaj widzimy, wiele osób z młodzieży chętnie przyszło na to spotkanie, a powiem tak, że jest to młodzież nie tylko naszej szkoły, ale i Chreptowicza i mamy kilkudziesięcioosobową grupę nawet z liceum ze Starachowic.
Uczniowie Broniewskiego mają praktyczną okazję sprawdzać swoje umiejętności językowe na wycieczkach organizowanych przez szkołę.
Co roku organizujemy wycieczki takie właśnie między innymi do Francji, gdzie młodzież ma okazję przez te kilka dobrych dni poznać kulturę francuską, no, sprawdzić się językowo już będąc już w samym Paryżu czy w samej Francji. I myślę, że tego typu wyjazdy, tego typu działania są bardzo, bardzo ważne po to, aby pokazać, że warto uczyć się języka francuskiego w naszej szkole.
Prezentacja przygotowana przez Elizę Łuczyńską dotyczyła perspektyw, jakie czekają na osoby uczące się języka francuskiego i budowania ścieżki kariery zawodowej z tym językiem. Uczniowie mogli dowiedzieć się, dlaczego warto wybrać Francję jako miejsce swoich studiów, jakie typy uczelni tam funkcjonują i z jakich programów stypendialnych mogą skorzystać.
Wojciech Trochim, Piotr Kasperkiewicz i Julien Tadrowski to nowe wzmocnienia trzecioligowego KSZO 1929 Ostrowiec. W sobotę piłkarze odbyli pierwszy trening pod okiem nowego szkoleniowca Marcina Sasala.
W sobotę piłkarze KSZO rozpoczęli przygotowania do rundy wiosennej. W zespole i w klubie w przerwie zimowej doszło do prawdziwej rewolucji. Odszedł trener Sławomir Majak, nie przedłużono kontraktów z 7 piłkarzami, a po walnym zebraniu nowym prezesem został Mirosław Świrta.
To nie jest rewolucja w KSZO, to jest po prostu, ja mam takie wrażenie, że to tak poukładamy wszystkie te sprawy, żeby to wyglądało i z naszej strony i było przejrzyste dla kibiców, dla dziennikarzy, żeby to fajnie wyglądało, żebyśmy się w tą piłkę bawili na dobrym poziomie i żebyśmy mieli na koniec tego radość. No, tylko o to nam chodzi, nie?
Odejścia już pozostałych zawodników są zakończone, czy jeszcze to będzie przegląd kadry?
Odejścia w tej chwili, jakiekolwiek odejścia zawodników, to już jest wszystko w rękach trenera, czy wytrzymają okres przygotowawczy, który trener tutaj przedstawi i zobaczymy, co będzie, co w tym okresie przygotowawczym nam wyjdzie, nie? Uprzedzę może następne pytanie, jakieś wzmocnienia jeszcze będą, bo też prowadzimy rozmowy z zawodnikami. Nie mamy podpisanych umów, ale prowadzimy i poszukujemy jeszcze może jednego, może dwóch, może trzech zawodników, bo tak to powiem, nie?
W sobotę na konferencji prasowej przedstawiono 3 nowych zawodników KSZO. Pierwszym z nich jest Piotr Kasperkiewicz, z którym ostrowiecki klub podpisał kontrakt jeszcze przed świętami. To grający na pozycji środkowego pomocnika, mierzący 194 cm wzrostu, piłkarz, który grał w takich klubach jak Lechia Gdańsk, Znicz Pruszków, Arka Gdynia, a ostatnio w Siarce Tarnobrzeg.
Drugim z nowych piłkarzy KSZO jest środkowy obrońca, który może także grać jako boczny obrońca i defensywny pomocnik, mierzący 183 cm wzrostu, 26-letni Julien Tadrowski. KSZO podpisał z nim kontrakt do końca sezonu, czyli 30 czerwca 2020 roku. Grał on m.in. w Arce Gdynia, Pogoni Szczecin, a ostatnio w Stali Kraśnik. Od 2009 roku do 2013 roku występował w młodzieżowych reprezentacjach Polski. Trzecim z nowych zawodników KSZO jest grający na pozycji ofensywnego pomocnika 30-letni Wojciech Trochim, ostatnio zawodnik Chojniczanki Chojnice.
Wydaje nam się, że to jest, powstaje ciekawy projekt i z taką wizją odnoszenia jakichś tam sukcesów i myślę, że też mówię, przychodzą tutaj zawodnicy, przyszedł nowy sztab i trener, że będziemy gdzieś tam się jako klub, jako zespół piąć w górę i odnosić tam sukcesy i tak myślę, że taki główny powód tego.
No nie no co, no tak jak pan wspomniał, było gdzieś zainteresowanie z Górnika Łęczna, ale z drugiej ligi miałem oferty z 2-3, aczkolwiek tutaj, tak jak kolega powiedział, powstaje naprawdę jakiś sprecyzowany projekt. Jestem też na pewno niedaleko domu. To też na pewno miało duży wpływ na to, żeby podjąłem taką decyzję. Nie chciałem wyjeżdżać znowu daleko od domu, bo już trochę tych klubów zwiedziłem i Polskę doskonale znam
Chojnice, Ostrowiec to różnica jest.
i nie potrzeba mi znowu wyjeżdżać 700 km od domu, jak mogę <clears throat> tutaj wziąć udział w fajnym projekcie i swoją osobą pomóc temu klubowi, żeby ta runda była zdecydowanie lepsza od tej poprzedniej. I to na pewno jest moim celem, żeby przygotować się dobrze i być jednym z liderów, bo takie mam założenia i taki cel sobie postawiłem, żeby ciągnąć ten zespół do góry.
Nowym trenerem KSZO od 1 stycznia został Marcin Sasal. Przed nim stoi zadanie zbudowania nowego zespołu.
Ja myślę, że wszyscy mamy ambicje do tego, żeby wygrywać mecze, tak jak prezes powiedział, i przede wszystkim też uważam, że zawodnicy, których żeśmy tutaj do drużyny zakontraktowali, mają na tyle w sobie energii, charyzmy i chcą te cele osiągnąć, po to, żeby i dadzą przede wszystkim jakość. Ja w to wierzę, że to tak będzie i że będą to liderzy drużyny. Chcemy jeszcze i tutaj z prezesami cały czas rozmawiamy, żeby jeszcze 1, 2, 3 wzmocnienia góra tego zespołu zrobić, żeby jeszcze więcej jakości tutaj było i żeby ci nasi zawodnicy tutaj młodzi, których mamy, dzisiaj jest 28 zawodników na treningu, to jest ilość duża, natomiast jest sporo młodych zawodników, żeby oni po prostu też mieli od kogo się uczyć i mieli możliwość i treningów, a jeżeli będą dobrzy, będą grać i będą wypełniać przede wszystkim ten status młodzieżowca, który musimy wypełniać administracyjnie, ale ja też chciałbym, żeby nie tylko dwóch zawodników młodych w tej drużynie grało, ale czy trzech, czy czterech podczas meczu i myślę, że to jest dobra rzecz. Natomiast od Wojtka, od Julka czy od Piotrka chcę, żeby się ci zawodnicy uczyli i ten trzon zespołu tutaj powstaje. Na pewno tak. Musimy troszeczkę popracować nad jakością. Ja już mówiłem tutaj, że KSZO jest marką i tą markę trzeba po prostu odbudować. Jesteśmy tu po to, no, jakiś cel żeśmy sobie tutaj etapowy dali. Nie będzie to za pół miesiąca, za miesiąc, za dwa. Troszeczkę czasu trzeba, ale już pierwsze kroki trzeba zrobić i wszystko trzeba tutaj poprawić, bo jest wiele rzeczy do poprawy i wiele rzeczy już żeśmy tutaj z zarządem wypracowali. Dyskutujemy nad różnymi rozwiązaniami, nad poprawą pewnych rzeczy, ale przede wszystkim sprawa najważniejsza. Mamy boisko, mamy gdzie trenować, a wszystko już reszta zależy po prostu od nas.
Z zespołem KSZO pożegnali się już obrońcy Karol Worach i Daniel Dybiec oraz pomocnicy Mateusz Mąka, Marcin Kaczmarek, Damian Nogaj, Jakub Kapsa i Fabian Burzyński. Dominik Heba przeniósł się do Wisły Puławy. Do kadry przygotowującej się do rundy wiosennej włączeni zostaną młodzi piłkarze, wychowankowie naszego klubu: Dawid Szymański, Mateusz Wróbel, Kacper Dereń i Dawid Zalewski. Do drużyny z wypożyczenia do Łysicy Bodzentyn wróci także Piotr Jedlikowski.
I tą informacją z piłkarskich boisk kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.